W końcu nadszedł moment, na który setki kibiców czekały z niecierpliwością. Przed nami kolejny wieczór piłkarskich wrażeń. Proszę zapiąć pasy i przygotować się na show. Mówi Tomasz Smokowski, a towarzyszyć mi będzie dziś Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. Charlton Athletic zmierzy się z Birmingham City.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę gospodarzy. Zwykle przyświeca im jeden cel – nie dać sobie strzelić, a jak uda się coś wcisnąć, no to doskonale.
Nie ma co ukrywać, murują bramkę, choć catenaccio bym tego nie nazwał. Nie ma w ich strategii podobnej szlachetności. Tego rodzaju gra nie może się podobać, ale gdy jest skuteczna, budzi pewien podziw.
Oto skład gości na to spotkanie. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Thank you. Enjoy the game.
Rusza więc pierwsza połowa. Anderson. Robi się coraz groźniej. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Bielik. Anderson. I to tyle z tej akcji. Anderson. Buchanan. Przesuwa się z piłką bliżej bramki.
Co teraz? Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Fraser. Popatrzmy! Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo! Anderson. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Cisną tam mocno. Fraser. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko, będzie out. Anderson. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Może im dać prowadzenie! Nie ma! Obronił ten strzał. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek i zaczęło się. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Przerwana akcja, strata piłki. Teraz jest niepilnowany. Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
Długo musieliśmy czekać na tę bramkę. Zapowiada się ciekawa końcówka. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Fraser.
Concession worker, please go to the ticket office to meet Nathan.
Anderson. Świetnie teraz w obronie.
Thank you.
Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Może być groźnie. Jak to rozegra? Anderson. Naciskają przeciwnicy, ale twardo się broni i utrzymuje przy piłce. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Nierozważne zagranie. Strata. Jeszcze jeden. Ostatni zryw. Walczą do końca o wyrównującą bramkę. Udane wejście, ale będzie rzut rożny. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie.
Głęboka ta centra z narożnika. Broni, ale piłka nadal w grze, wciąż groźnie.
No, ratuje ich tą interwencją w końcówce. Pokazał, ile znaczy solidny golkiper. Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Wrzuca w okolice 11 metra. I już nic z tego rożnego nie będzie. Roberts. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Próba dośrodkowania w szesnastkę, ale czujny obrońca świetnie sobie poradził. Buchanan. Wrzuca teraz w szesnastkę. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Obejrzeliśmy ciekawy mecz, wyrównany i zacięty. Wynik nie był pewny praktycznie do ostatniej akcji. Tym bardziej brawa za to jednobramkowe zwycięstwo.
Myślę, że zdecydowanie zasługuje na wszelkie pochwały.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.
I ruszyła pierwsza połowa. Teraz jest niepilnowany. Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu. Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać.